Cześć, z tej strony Bricksphere. Bardzo dawno nas tu nie było, ale ten film będzie pierwszym po powrocie, nie ostatnim. Bardzo się cieszymy, że znowu mamy czas, żeby dla Was nagrywać. A dzisiaj podsumujemy sobie w zasadzie wszystkie informacje, które mamy o nowościach na lato. Część z nich jest już oficjalnie potwierdzona, część dalej obraca się gdzieś w sferze plotek. I o tym wszystkim Wam dzisiaj opowiemy. Będziemy mówić o cenach, będziemy mówić o zawartości tych zestawów, oczywiście o naszych opiniach oraz jakichś potencjalnych perturbacjach z premierami, bo takowe też wystąpią. Nie przedłużając, zapraszamy Was do filmu.
Zaczniemy sobie od tych już potwierdzonych zestawów, które jesteśmy pewni, że się pojawią i już mamy do nich zdjęcia pudełek i samych zestawów. Będą to raczej budżetowe zestawy, które będą się mieścić w cenie maksymalnie 200 zł, więc będą one bardzo łatwo dostępne. A pierwszym z nich będzie bunkier Mandalorian z ostatniego sezonu właśnie serialu Mandalorian, numer 75373. Dostaniemy go za 100 zł, jak to Battle Packa, i znajdziemy w nim cztery figurki, dwóch mandaloriańskich wojowników, takiego stylizowanego na mężczyznę i kobieta, i przeciwko nim zostali wystawieni dwaj imperialni superkomandosi z jetpackami, również ci, których widzieliśmy w trzecim sezonie serialu. Są to ci, którym już użyczono beskarowych pancerzy. I oprócz figurek, które są naprawdę fajnie zrobione, całkiem dobrze oddane, jeśli chodzi głównie o tych szturmowców względem serialu, mamy również buildy, jest ich kilka. Największym z nich jest taka kupa kamieni. To ostatnio, jak się wydaje, staje się takim małym trendem wśród mniejszych zestawów LEGO. No ale prawdę mówiąc, w tamtych okolicznościach niewiele innego mogliśmy dostać czy zobaczyć. Na tych kamieniach widzimy takie bardzo fajne ramię przezroczyste, na których możemy usytuować latającego wojownika. Jednak wydaje mi się, że może to być podatne na jakieś uszkodzenia czy zużycie z upływem czasu, ale samo w sobie jest fajną funkcją. Oprócz tego mamy jeszcze jakiś mały pojemnik oraz takie działko moździerz, które widzieliśmy już w Battle Packu klonów z droidami. Całość będzie miała 108 elementów. I następnym, niejako powiązanym z tym poprzednim zestawem zestaw będzie to pojedynek Paza Vizsli i Moffa Gideona z tego samego odcinka, z finału serialu Mandalorian. Będzie on trochę większy i trochę droższy, bo już dostaniemy go za 190 zł i będzie on zawierał 300 elementów. Jednak dalej 4 figurki. I są to figurki naprawdę fajne. O tyle niefajne jest to, że dostaniemy tam Paza Vizsla i to będzie dokładnie taka sama figurka, którą dostaliśmy w Mandaloriańskiej kuźni, więc posiadacze tej figurki, w tym ja, nie będą zbyt zadowoleni. Zmienione zostało jedynie to, że Paz Vizsla ma inny, trochę lepszą broń. Na to zwracaliśmy uwagę właśnie w recenzji Mandaloriańskiej kuźni i bardzo nam się podoba ta zmiana. Oprócz niego zobaczymy tam dwóch Pretorian. Przypominają oni oczywiście tych z nowej trylogii, co może miało w serialu zapowiadać nadejście najwyższego porządku. No i ostatnią, chyba najciekawszą figurką jest Moff Gideon w swoim beskarowym pancerzu. Jest to totalnie nowa figurka i jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna. Tło dla scenki stanowi ta platforma i drzwi, za którymi został uwięziony Paz Vizsla i na tym właśnie miejscu toczyła się walka między bohaterami. A jak zapytacie się, jest powiązany ten zestaw z poprzednim? W taki sposób, że można te dwa zestawy, te dwie scenki połączyć i stworzyć z nich jedną budowlę. Następnym punktem na liście będzie mech X-Wing Luke'a Skywalkera. No i on jest właściwie takim samym mechem jak te poprzednie, które widzieliśmy, z małym dodatkiem skrzydeł X-Winga. Wygląda to całkiem niczego sobie jako zabawka. Dla młodszego fana na pewno będzie atrakcyjną opcją. No i dostaliśmy też Luke'a Skywalkera z mieczem świetlnym i blasterem. No i jest to taki sam Luke, jakiego widzieliśmy w X-Wingu czy w AT-AT. Jest to taki standardowy Luke pilot z ostatniej fali. Zestaw ten będzie kosztować 75 zł, czyli tak samo jak te poprzednie mechy, ale pewnie uda nam się go znaleźć w jakichś smykach czy innych mediamarktach za odrobinę niższą cenę, no i będzie miał 195 klocków. Następnym zestawem będzie mikromyśliwiec Y-Wing Kapitana Rexa numer 75391. Będzie zawierać 99 klocków i będzie dostępny za 60 zł. Co ciekawe, figurka Kapitana Rexa, którą tu dostaniemy, będzie identyczną figurką, która była w zestawie Venator UCS, co jest dziwne, ponieważ LEGO nigdy nie wypuszcza figurek z UCS-ów w mniejszych, bardziej dostępnych zestawach. Co więcej, w instrukcji tego Venatora jest wyraźnie napisane, że razem z Yularenem Rex jest ekskluzywną do tego zestawu figurką i nie pojawia się nigdzie indziej, więc no cóż, nie było to ok odrobinę ze strony LEGO.
I współczujemy trochę osobom, które w momencie wypuszczenia Venatora zapłaciły za samą tą figurkę kilkaset złotych. Niemniej jednak oczywiście cieszymy się bardzo z tego, że LEGO postanowiło w końcu udostępnić Rexa dla wszystkich, a nie umieszcza go tylko w zestawach za setki czy też tysiące złotych. Więc ocencie sami, czy było to ze strony LEGO dobry ruch i przechodzimy do następnych zestawów.
A dalej pojedziemy już sobie z zestawami zaplanowanymi na sierpień. Tu informacje nie są aż tak pewne, aczkolwiek nie wydaje nam się, aby dużo się zmieniło. No i pierwszy jest Onyx Cinder, czyli nowy statek z nowego serialu The Skeleton Crew. I czym jest ten serial, zapytacie? Mało jest informacji o fabule, na razie wiemy mniej więcej tyle, że będzie się on dział w ramach czasowych mniej więcej tych samych co Mandalorianin czy Ahsoka, natomiast jego głównymi bohaterami będzie czwórka dzieci, która po odkryciu jakiejś tajemnicy swojej planety wyrusza w pełną przygód i niebezpieczeństw podróż po galaktyce. Sam opis jest dość enigmatyczny, zestaw ma mieć numer 75374 i składać się z 1325 elementów. Kosztował będzie około 700 zł. Natomiast jak doskonale wiemy, serial został przełożony i w tym momencie ma się ukazać około grudnia 2024, więc najprawdopodobniej zestaw ten również zostanie przełożony, bo w zasadzie jeśli LEGO wypuściłoby statek, którego jeszcze nie mamy w Star Warsach, no wyglądałoby to dosyć dziwnie. W każdym razie zabawnym jest to, że pracownicy LEGO znają już część bohaterów i niektóre designy statków. Kolejny zestaw, ten na który osobiście czekam chyba najbardziej, jeśli chodzi o sierpień, jest to bitwa na Peridii, na której otrzymać mamy m.in. Ahsokę, Ezrę, Thrawna, czyli dawno wyczekiwanego i niesamowicie drogiego w tej chwili admirała Imperium, Enocha, ale tu wydaje nam się, że jest to tylko plotka, bo wszyscy fani chcieliby go dostać, natomiast nie wydaje nam się, żeby był on w tym zestawie. Morgan Elsbeth, która jest prawdopodobna, bo już ją w wersji LEGO mamy. No i niestety może się okazać, że będzie to dystrybucja ekskluzywna. Mamy już trochę przecieków co do tego zestawu, ponieważ w filmie, który miał promować 25-lecie LEGO Star Wars, dostaliśmy taki rzut na różne postaci i gdzieś tam w tle przewija się Ezra z takimi niebieskimi oczami. Jego zdjęcie zobaczycie sobie tutaj.
No, zestaw ma kosztować tylko 190 zł, więc jeśli będzie ekskluzywny, no to niestety jesteśmy skazani na te 190, natomiast może okaże się, że jednak trafi do szerszej dystrybucji i wtedy złapać go będzie można pewnie nawet za około 130 zł. Kolejnym zestawem na naszej liście jest już doskonale zapowiedziany i dostępny na stronie LEGO do pooglądania Gwiezdny Niszczyciel Imperium numer 75394. Jest to trzecie wydanie playscale'owego Niszczyciela i tutaj będziemy brutalni, ale naszym zdaniem najgorsze. Oczywiście to tylko nasza opinia, bo o ile wykonanie Niszczyciela nie jest złe, wygląda on naprawdę w porządku, tak niestety znowu doświadczymy tu zmniejszenia skali, co przy prostym modelu, w zasadzie szarym trójkącie, strasznie odbiera mu tej takiej potęgi i grozy, którą budziły ogromne niszczyciele imperialne. Postawiony chociażby obok różnych wahadłowców Imperium, będzie po prostu wyglądał trochę głupio. W każdym razie zestaw kosztuje 800 zł, składał się będzie z 1555 klocków i zawierał będzie naszym zdaniem kiepskie figurki, bo Dartha Vadera, którego mamy w zasadzie w prawie każdym zestawie, jednego szturmowca, powinno być trochę więcej, członka załogi, imperialnego strzelca, żołnierza, czyli takie klasyki imperialne, które na pewno każdy z nas w swojej kolekcji ma. Co ważniejsze, dostaniemy tu też nazwanego oficera. Tu nie pamiętamy dokładnie, jak on się nazywa, w każdym razie nie ma on żadnych praktycznie ekskluzywnych elementów oprócz torsu. Główka jest generyczna, natomiast jest to konkretny oficer Imperium. Ale najciekawsze, co w tym zestawie jest, to rocznicowa figurka Cala Kestisa. No i przez to, że zestaw będzie dosyć drogi, wydaje nam się, że będzie to najrzadsza i najdroższa z rocznicowych minifigurek. Długość statku, jak już mówiliśmy, zmniejszona, wynosić będzie tylko 46 cm długości. No i myślę, że w momencie, w którym wejdzie on na rynek, pojawi się mnóstwo porównań z poprzednimi edycjami Imperialnego Niszczyciela. No i tutaj niestety Niszczyciel będzie dostępny tylko w LEGO Store, więc poza jakimiś dniami Star Wars 2025 raczej nie dostaniemy go taniej niż 800 zł. Kolejnym zestawem jest kolejne wydanie Ucieczki przed Sarlakiem, czyli po prostu piaskowego skifa Jabby.
i takiego uproszczonego Sarlaka. Zestaw ten będzie miał numer 75396, składać się będzie z 558 elementów i kosztować będzie 390 zł, co jak na tą ilość elementów jest ceną dosyć sporą. Natomiast tutaj możemy liczyć na ciekawy dobór minifigurek, bo powinien się tu znaleźć Luke, Han, Chewbacca, Lando, Boba Fett, jeden z Weequayów oraz oczywiście rocznicowa minifigurka. No i najprawdopodobniej w tym zestawie rocznicową minifigurką będzie Nien Nunb, którego również możemy zobaczyć na wcześniej omawianej grafice w filmiku związanym z 25-leciem LEGO Star Wars i to również tutaj możecie sobie na ekranie zobaczyć. Zestaw dosyć ciekawy, co kilka lat otrzymujemy właśnie takiego skifa z jamą Sarlaka. Doskonale pasować będzie do październikowego UCS-a. Ja w swojej kolekcji mam starą barkę Jabby, która jako chyba jedyna zawierała to wszystko, bo ponieważ i skiff, i Sarlak, i barka są w jednym zestawie, LEGO przeszło na model rozbijania tego na różne zestawy, więc tu spodziewać się możemy właśnie takiego pakietu do skompletowania. Natomiast ostatnim zestawem, który jest planowany na sierpień, który nie dotyczy serii Rebuild the Galaxy, o której powie Wam zaraz Kuba, jest figurka C-3PO numer 75398 za 700 zł. Składać się ma z 1138 elementów i tak jak nie jesteśmy fanami tych budowlanych minifigurek, tak wydaje nam się, że tutaj przez to, że C-3PO jest droidem, przez to, że jest złoty, LEGO ma pole do popisu i może z tego wyjść naprawdę ciekawa figurka, dużo lepsza niż nasz nieszczęsny Chewbacca. Przejdziemy sobie teraz do omówienia szalonego omówienia zestawów z Rebuild the Galaxy.
A czym owo Rebuild the Galaxy jest, zapytacie? Z tego co na razie wiemy, będzie to jakaś animowana seria krótkich filmików, chociaż może nie aż takich krótkich, bo mają mieć one około 20-30 minut. I będzie to seria animowana LEGO, która będzie traktować o jakiejś alternatywnej wizji czy alternatywnej rzeczywistości naszego uniwersum. Jeśli kojarzycie to, myślę, że może to być coś na kształt What If z Marvela. I w trailerze, który wyszedł, zdaje się, 6 maja, widzieliśmy kilka znajomych twarzy, między innymi był to Jedi Bob, Darth Jar Jar i inni, więc myślę, że jest tutaj na co czekać i będzie to coś naprawdę ciekawego.
I pierwszym zestawem, który jest zapowiedziany z tej właśnie serii, będzie zestaw numer 75388 i będzie to statek Jedi Boba. Tak, tego Boba, którego widzieliśmy w pierwszej kanonierce Republiki. Będziemy widzieć jego wielki, wielki powrót i dostanie też jakiegoś kompana w owym zestawie, który będzie kosztował niecałe 200 zł i będzie liczył 305 klocków. Nie wiemy jeszcze, jak będzie wyglądać ten zestaw, więc pozostaje tylko czekać. Następny zestaw, który zobaczyliśmy w trailerze, to Mroczny Sokół Millennium, zestaw numer 75389 i zobaczymy tutaj trochę takie odwrócone wersje naszych postaci, takich jak Mroczna Rey, zły C-3PO, zły Chewbacca, Darth Jar Jar oraz biały Darth Vader, czyli taka trochę zamiana stron. Będzie to całkiem duży zestaw, ponieważ będzie on miał aż 1578 klocków, no i będzie adekwatnie kosztował jakieś 850 zł. Więc jeśli będziecie zainteresowani kupnem tego zestawu, to zacznijcie oszczędzać. Na razie kształtuje się to jako bardzo ciekawy zestaw. Następny zestaw będzie trochę bardziej przyziemny, ponieważ będzie to powrót taki do klasyki, czyli pojedynek X-Winga z TIE Fighterem. Będzie to zestaw numer 75393, złożony z 1060 klocków i za cenę około 550 zł. Więc będzie to zestaw trochę droższy od innych duetów myśliwców, które widzieliśmy, takich jak Interceptor kontra Fang. Co ciekawe, są plotki mówiące o tym, że skrzydła tych myśliwców będzie można zamieniać między nimi, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Całkiem ciekawy koncept. I ostatnim zestawem będzie jeszcze nie do końca wiadomo co. Będzie to zestaw numer 75392 i wiemy, że będzie to coś z serialu Kenobi. Jest szansa, że będzie to również, tak jak C-3PO, budowalna figurka. Będzie miała ona kosztować około 480 zł i mieć jakieś 1200 klocków. Dołączone do niej mają być figurki młodej Lei oraz Obi-Wana, ale na razie to jest zestaw, o którym najmniej wiemy, więc czas pokaże. Nie wiem jak wy, ale mnie bardzo ciekawią te nowe zestawy z nowej serii. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze spekulacje, jak mogą wyglądać te zestawy i co o nich sądzicie. Przechodzimy dalej.
No i następny jest wrzesień. Tu mamy w zasadzie zapowiedziany tylko jeden zestaw o numerze 75395. Jeśli znacie LEGO, to dokładnie wiecie, co to będzie. Będzie to kolejny kalendarz adwentowy. Składać się będzie z 368 klocków i kosztował będzie około 170 zł, ale przez to, że raczej trafi do szerszej dystrybucji, na pewno znajdziemy go już za 120-130, zwłaszcza w tym okresie po świętach, gdzie będą masowo trafiały na wyprzedaże, a myślę, że będzie powód, żeby go kupić, ponieważ oprócz całkiem interesujących mini-buildów, w których znajdziemy m.in. Minikita, dostaniemy tu droida B2, klona z 501 Legionu, jednego z Pretorian, Luka w świątecznym swetrze, księżniczkę Leję w świątecznym swetrze oraz do tego Ahsokę, dokładnie taką samą, którą dostaliśmy w promie T6, dzięki czemu zapowiedziana Sabine w gazetce sprawi, że w promie jedynymi ekskluzywnymi figurkami zostaną Huyang i Marok. Ciekawiej zapowiada się październik, ponieważ mamy tam dostać zestaw rocznicowy, jeszcze jeden, poza tym co dostaliśmy na 4 maja. Ma być on normalnie dostępny do kupienia, składać się z 383 klocków, co sprawia, że będzie pewnie warty około tych 200 zł. Numer to 40755 i nie mamy dokładnych informacji, cóż to ma być. Kolejnym zestawem jest długo wyczekiwana barka Jabby, zapowiadana już na wrzesień-październik 2023. Miejmy nadzieję, że doczekamy się jej tym razem. 75397, składająca się z 3942 elementów w cenie około 2700 zł. Dokładnie o całej barce opowiadamy w naszym ostatnim odcinku o newsach. Tam wymieniamy wszystkie postaci i nasze przemyślenia, więc tam Was odeślemy. Natomiast do tej barki w momencie premiery, jak to LEGO robi przy premierach dużych UCS-ów, dostawać będziemy zestaw promocyjny, którym będzie prawdopodobnie miecz Luka, bardzo podobny do miecza Jody, po prostu zbudowany z kilkuset elementów, w tym przypadku 145, po prostu rękojeść miecza świetlnego. No i będzie to dawane za darmo, przez co cena będzie nieadekwatnie wysoka, gdyż jedynym sposobem na zdobycie tego miecza będzie wydanie prawie 3000 na UCS-a z barką Jabby. Trochę szkoda, że nie dostajemy chociażby Sarlaka albo jakiegoś innego buildu bardziej związanego z samą barką, no ale wychodzi zestaw z ucieczką od Sarlaka, więc tutaj LEGO ma zamiar to właśnie tym zestawem podbijać sobie sprzedaż barki i odwrotnie.
Jeśli chodzi o ten materiał, byłoby to już na tyle. Jeszcze raz wybaczcie naszą długą nieobecność, ale teraz już filmy będą pojawiać się regularnie, więc zapraszamy do śledzenia aktywności naszego kanału i do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!